Sąd polski nie pozwoli mnie skrzywdzić.
To ja spodziewam się zadośćuczynienia strat za opóźnienia dostaw.
No przecież posyłałam panu jaja co wtorek.
Owszem, ale były nieświeże. Same zbuki.
Ja ci dam z buki. A sery? No co, nie dostał pan?
A jakże? Miał być camembert, gruyère, a dostałem jakiś pospolity chudy twaróg.
Ser to ser. Tylko z zapłaty jakoś nie widać.
Przelałem pieniądze w terminie.
A, z pustego w próżne, bo ja ich nie zobaczyłam. A nie ma pieniędzy, to i nie ma towaru.
Moja firma domagać się będzie egzekucji zobowiązań.
Co? Rozstrzelanie? Za sery jaja?
To nie są jaja. To kwestia umowy. Ja miałem dostać.
No zaraz pan dostanie! A?
Z umów trzeba się wywiązywać, a rachunki należy płacić w terminie. Za światło, kurna, też trzeba płacić.